No witam. Z tej strony AlternatoR i tak jak już Wam wcześniej obiecałem, dzisiaj robimy wi- test wina mszalnego. Aktualnie ze sobą mam e, wino mszalne marki Vinum Liturgicum. Jest to wino, jak można się domyślić, mszalne. Jego cena aktualnie w internecie waha się między dziewiętnastoma złotami a dwudziestoma złotymi. Jest to wino, które zawiera w sobie około dwunastu procent alkoholu. No i dzisiaj spróbujemy sobie je przetestować. Na wstępie tylko wspomnę, że um, to wino można kupić na stronie Hurtownia Paweł bodajże. Ja oczywiście link wkleję Wam do um, stronki, z której brałem to wino, ale także do komunikantów kościelnych, które możecie tutaj zobaczyć. Ich jest tutaj około tysiąc, za nie dałem około dziesięć złotych. Dobrze, tak więc um, za chwilę sobie otworzymy. Jeszcze tylko wspomnę, że jest to oczywiście wino nieprzeistoczone, a więc jest to wino nieświęte, nie jest to ciało, nie jest to krew Chrystusa, więc na spokojnie um, można je pić. Warto tutaj także dodać, że to wino um, jest wykonane z, um, z, z chwila, chwila, z winogron. No i to chyba w sumie tyle. Teraz możemy przejść do otwarcia. Tak więc jesteśmy już po otwarciu, jak pewnie szanowni Państwo widzą. Kolor wina wygląda mniej więcej w ten sposób. Także jest to wino białe i jest ono półsłodkie. Warto tutaj także dodać, że wino faktycznie pachnie winogronami, więc sądzę, że w smaku powinno być mniej więcej podobne. Niestety nie mam w jaki sposób tego otworzyć, więc także otworzę to w ten sposób. Um, także co, sądzę, że już możemy próbować. Wino faktycznie smakuje winogronami, muszę przyznać. Jest ono naprawdę dobre. Jak na tą cenę, chociaż sam fakt tego, że zawiera ono tylko i wyłącznie dwanaście procent, jest naprawdę szokujący. Spodziewałem się, że będzie miało więcej tego alkoholu, no ale jak widać ma dwanaście procent. Wspomnę tutaj także, że bałem się przez chwilę, że w tym winie znajduje się osad. Najwidoczniej go nie ma i to znaczy, że dobrze przytrzymywałem to wino. Także, szanowni Państwo, to chyba byłoby na tyle, przynajmniej tak mi się wydaje. Zanim jeszcze zakończymy, wspomnę tutaj, że są różne wina, nawet są czerwone, liturgiczne i na spokojnie możecie je kupić w internecie, nie ma z tym większego problemu. Jeżeli chodzi ogólnie o wina, warto tutaj także wspomnieć, że liturgiczne wahają się od dziewiętnastu złotych do nawet dwustu złotych, więc dla każdego sądzę, że coś się znajdzie. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do kupna wina mszalnego, chociaż nie jestem tego pewny. Według mnie jest bardzo dobre i naprawdę warto je kupić. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!